W lipcu zeszłego roku w trakcie sesji jeleniogórscy radni zadecydowali o podniesieniu stawek za wywóz odpadów. Podwyżki wcale nie były małe, bo cena za segregowane śmieci wzrosła z 15 na 27 zł, a zmieszane z 25 na aż 54 zł. Różnicę w swoich portfelach od razu poczuli mieszkańcy Jeleniej Góry.
No jest podwyżka, niedobrze, że te podwyżki są, bo wszystko drożeje. Ale segregacja jak najbardziej jest wskazana śmieci.
Bardzo wszystko podrożało, o, bardzo dużo podrożało, a nam te emerytury tak nie skaczą do góry za wiele.
Ciężko z tym dyskutować, no jeżeli to ma wpłynąć na jakość tego, żeby wszystko było odpowiednio sortowane i później to zostanie pozyskane na nowo, myślę, że no nie jest to jakaś dramatyczna rzecz. No.
Gdy wprowadzane były podwyżki, prezydent Jerzy Łużniak zapowiedział, że stawki oszacowane zostały z tak zwaną górką. Jeśli koszty okazałyby się mniejsze, obiecywał, że zwróci różnicę mieszkańcom. Niestety, wszystko na to wskazuje, że stawki pozostaną na tym samym poziomie.
Ceny na składowiskach odpadów plus ceny odbioru odpadów już posegregowanych niestety powodują, że właściwie ceny praktycznie już prawie że z miesiąca na miesiąc się zmieniają. Po nas te gminy, które wprowadziły to, albo mają zbliżone do nas ceny, albo mają już nawet znacznie wyższe, bo maksymalna cena została określona przez Ministerstwo Środowiska do 33 zł i 80 groszy za segregowane odpady.
Z nieoficjalnych źródeł dowiedzieliśmy się, że sytuacja w gospodarce odpadami jest na tyle dynamiczna, że władze miasta powoli są zmuszone rozpatrywać kolejną podwyżkę za wywóz nieczystości. Aby tego uniknąć, chcą wcześniej podjąć jeszcze inne działania.
Staramy się znaleźć taką możliwość, żeby wyłapać w systemie wszystkich mieszkańców, bo zdajemy sobie sprawę, że nie wszyscy nas informują, nie wszyscy składają deklaracje śmieciowe i wzorem innych miast przymierzamy się do tego, żeby było to przeliczane na ilość zużytej wody, tak jak jest to chociażby w Szczecinie, czy niedaleko tutaj od nas w Szklarskiej Porębie, podobnie Legnica się przymierza.
Nie ma co ukrywać, aby zatrzymać galopujące ceny w gospodarce odpadami, trzeba przede wszystkim produkować mniej śmieci. Zdaje sobie z tego sprawę prezydent Jerzy Łużniak.
Będę przyglądał się tej uchwale miasta Wałbrzych, które wprowadza od września tego roku zakaz sprzedaży torebek foliowych w sklepach, we wszystkich, całych sieciach, we wszystkich sklepach. Jeżeli to nie zostanie uchwalone, zastanawiam się głęboko, czy nie przekonać naszych radnych, żebyśmy też wzorem Wałbrzycha taką uchwałę wprowadzili.
Dlatego do tego tematu jeszcze z pewnością powrócimy.